Sat Nam, witajcie. Mam na imię Kasia, moje duchowe imię to Kalyan Devjeet Kaur i jestem dzisiaj w lesie i korzystając z tego cudownego miejsca, w którym się znajduję i przepięknej pogody, cudownej jesieni, chciałabym Was zaprosić na spotkanie z Waszą duszą. W zeszłym tygodniu na moim kanale pokazała się medytacja Przewodnictwo Duszy. I w tej medytacji opowiadałam o duszy, bo dusza jest naszą esencją, naszą istotą, naszą wyższą jaźnią, boskim pierwiastkiem w nas. Tak naprawdę dusza to jesteśmy nieskończeni my. I jeżeli my nie idziemy ścieżką duszy, nie słyszymy w swoim życiu tej duszy, to wtedy możemy czuć się tacy wyobcowani, osamotnieni, oddzieleni od innych. Możemy mieć poczucie, że nie mamy swojego celu. Może być wszystko dobrze, możemy posiadać dobra materialne, rodzinę, znajomych, ale możemy nadal mieć takie poczucie pustki, braku, tęsknoty za czymś. I to właśnie jest wołanie naszej duszy. Nasza dusza woła nas, żebyśmy się z nią skontaktowali, żebyśmy jej posłuchali. I e, chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o sposobach, w jakich my możemy się z tą duszą spotkać. I jednym ze sposobów połączenia się ze swoją duszą jest właśnie medytacja. Na moim kanale znajdziecie medytację dla przewodnictwa duszy i to jest medytacja, w której właśnie usłyszycie głos intuicji duszy, połączycie się ze swoją duszą e, i będziecie mogli podążać jej drogą. I wtedy los, który jest ślepy, zamieniacie na przeznaczenie, które możecie kształtować. Każdy z nas ma jakieś przeznaczenie, po coś jest tutaj. I właśnie przeznaczenie to jest ścieżka duszy. Ja e, medytując i ćwicząc jogę kundalini odkryłam moje przeznaczenie i jest nim uczenie jogi. Podążam tą ścieżką, a kiedy podążam ścieżką duszy i ścieżką przeznaczenia, czuję się szczęśliwa, zdrowa, spełniona, żyję w harmonii z tym, po co tutaj tak naprawdę przyszłam. Medytacja jest momentem, w którym my słuchamy naszej duszy, naszego wyższego ja. W modlitwie modlimy się, mówimy, prosimy, dziękujemy, natomiast w medytacji nastawiamy się na odbiór. To jest ta druga bardzo ważna część komunikacji ogólnie i komunikacji z duszą, kiedy my nastawiamy się na odbiór. Bo świadoma komunikacja to jest w osiemdziesięciu procentach słuchanie. I temu właśnie służy medytacja i w ten sposób pomaga w połączeniu z duszą.
A jak jeszcze możemy się spotkać z duszą? Możemy ją zaprosić na spacer, tak jak ja dzisiaj zaprosiłam moją duszę na ten piękny spacer. Kiedy jesteśmy w takim miejscu odosobnionym, cichym, kiedy zachwycamy się przyrodą, czujemy energię, która nas otacza, jedność wszystkiego, co nas otacza, to wtedy też wyczuwamy swoją duszę. Ona zaczyna się odzywać, ona zaczyna mówić do nas, możemy usłyszeć jej potrzeby. Także jeżeli nigdy nie zapraszałaś swojej duszy na spacer, no może to jest dobry moment, żeby to zrobić. W jodze kundalini mamy jeszcze jeden sposób, w jaki możemy połączyć się z naszą duszą. Służy temu szabd, czyli taki strumień dźwięku, który jest naszym nauczycielem, poszerza naszą świadomość, przeprowadza nas od niewiedzy do wiedzy, do świadomości, właśnie do poznania swojego wyższego ja. I takim najważniejszym szabdem, który śpiewa się na porannej sadnie, czyli praktyce duchowej w jodze kundalini, jest Japji Sahib. Ja pod filmem zalinkuję um, moje ulubione wykonanie Japji Sahib, możesz sobie go posłuchać. Jest to dosyć długi szabd, składa się z czterdziestu części, czyli czterdziestu puri. Puri to znaczy stopień. E, I jest to pieśń duszy. Słuchając Japji, łączymy się ze swoją duszą, oddajemy się jej przewodnictwu. Jeżeli nie masz czasu słuchać całego Japji, możesz posłuchać tylko Mul Mantry. Mul Mantra to jest początek Japji. Mul Mantra jest właśnie taką mantrą, która jest mantrą korzenia, mantrą podstawy. Od niej wszystko się zaczyna i ona, podobnie jak spotkanie z duszą i usłyszenie głosu duszy, zmienia nasz los. Ja Mul Mantrę śpiewam jedenaście razy dziennie i jest to moja praktyka, którą postanowiłam wykonywać przez tysiąc dni. Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Tekst Mul Mantry też znajdziesz pod filmem. Być może zechcesz ze mną zaśpiewać Mul Mantrę i to pomoże Ci też połączyć się z Twoją duszą, odnaleźć swoje przeznaczenie, a może nawet zmienić swój los, tak jak stało się to w moim przypadku. Można śpiewać Mul Mantrę pracując, jadąc samochodem, idąc na spacer, a można też w sposób bardziej medytacyjny, tak jak robię to ja, czyli siadam codziennie, składam ręce w Gyan Mudra, e, siadam w pozycji łatwej i medytuję, śpiewając tą mantrę. E, powiem Ci teraz, jak czytać jej słowa.
Ek ong kaar, Sat Nam, Karta Purakh, Nirbho, Nirvair, Akaal moorat, Ajoonee, Saibhang, Gur prasaad, Jap, Aad such, Jugaad such, Hai bhee such, Nanak hosee bhee such. Jeśli potrzebujesz tłumaczenia tych słów, to one także znajdują się pod filmem. Możesz ją praktykować dłużej, możesz przed praktyką zestroić się Adi Mantrą Ong Namo Gurudev Namo, zaśpiewać ją trzy razy, potem zaśpiewać jedenaście razy Mul Mantrę, a potem zakończyć praktykę mantrą Długi Sat Nam, też zaśpiewać je trzy razy. Tak właśnie wygląda moja praktyka na tysiąc dni. W tej chwili jestem w około stu trzydziestego któregoś dnia tej praktyki. No i to jest praktyka, która faktycznie mm, zmienia nasze przeznaczenie. Daj znać, czy spróbowałeś zaśpiewać tą mantrę, czy próbujesz łączyć się z duszą. Napisz komentarz pod filmem. Daj znać, czy Ci się to podobało.